Dzień dobry wieczór, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z DEATHLOOP. W poprzednim odcinku byliśmy sobie jeszcze na Zatoce Karla z samego rana, ubić Ariet, zebrać tabliczkę splotu oraz jeszcze jednocześnie sabotażować fajerwerki Franka. I to prawdopodobnie sprawi, że Frank po prostu w nocy, gdy będzie puszczał fajerwerki, zginie. Jednocześnie automatycznie zaliczymy sobie kolejnego wizjonera. W tym odcinku właśnie ruszymy sobie na kompleks, pójdziemy sobie tutaj teraz w południe, aby uciszyć urządzenie Egora, to raz. Dwa, zdobędę też te pistolety Strelak Verso. Wydaje mi się, że one mogą być całkiem niezłe. Bo tak patrzę, że czterofuntówka jest fajna, ale wiecie co? Wydaje mi się, że zamiast czterofuntówki może wol-, wolałbym wziąć snajperkę. A wiecie, a wtedy zamiast tej, tego, tej czterofuntówki właśnie wziąć sobie te strzelaki Verso. One będą chyba dużo lepsze, jeśli chodzi o walkę z Fią, z Zborowską, czy też z Julianną, kiedy będzie miała tak naprawdę amok. Bo one naprawdę biją sporo obrażenia i są przede wszystkim legendarne. A w tym momencie, gdy pójdę na kompleks, będę w stanie je zdobyć ponownie. Dlatego to będę chciał zrobić. Skoczymy sobie, uciszymy urządzenie Egora oraz zdobędziemy pi-, pistolety po prostu Strelak Verso. Jeśli chodzi o zestaw broni, to zamieniłem sobie tamtą czterofuntówkę, która miała większe obrażenia, gdy zaznaczymy cel, na tą czterofuntówkę Ariet, która przy okazji jeszcze uwalnia toksyczny gaz po trafieniu w przeciwnika. Medaliony są te same. Zdobyłem jeszcze kilka medalionów, ale na razie nie mam tak naprawdę rezyduum, żeby je nasycić. I też muszę sobie mniej więcej popatrzeć, które warto mieć, a których nie. Chyba że wiecie co, ja może sobie teraz to przejrzę jeszcze na szybko. Okej, sobie troszeczkę medalionów nasyciłem, nasyciłem sobie mocną głowę lepszą. Tamtą, którą miałem, tą starą, po prostu wyrzuciłem. Nie ma sensu stakować dwóch tych samych perków, jeśli chodzi o w przypadku o mocną głowę właśnie. I teraz tak naprawdę jeśli chodzi o resztę perków, to jeszcze sobie nasyciłem maksymalne doładowanie, doładowanie, które zwiększa znacznie maksymalną moc, to też się może przydać. Poza tym nasyciłem sobie jeszcze, zobaczcie tutaj, ognisty grad fioletowy, jeszcze szybsza, jeszcze większa szybkostrzelność. Uderzenie gromu sobie jeszcze nasyciłem. No i wydałem w sumie większość rezyduum, które miałem, ale te perki będą dużo, dużo lepsze. Dobra, bez zbędnego przedłużania idźmy na kompleks, zdobądźmy pistolety Strelak Verso oraz uciszmy urządzenie Egora. Let's go.
Harriet, he? Zabicie kogoś tak złego jak ona musiało być przyjemne.
Raczej nie wiesz, czym jest prawdziwe zło.
Masz rację, kapitanie.
Ta?
<laughs>
Poczekaj, aż zobaczysz mój następny trik.
Uhuhu, nie szalej tak. Nie chcę, żebyś sobie coś naciągnął. Ile ty masz lat?
Pieprz się, nie mam więcej niż dwadzieścia dziewięć.
<laughs> Ależ jesteś ruchliwy, kapitanie. Milutko.
Nie mam więcej niż dwadzieścia dziewięć, to same, Colt nie same nawet ile ma lat. <laughs> Ale dobra, no spoko. Przy okazji sprawdzimy sobie, czy faktycznie ten bunkier do Strelaka Verso jest otwarty, czy będę musiał znowu go otwierać od początku. Bo tego akurat nie wiem. Zwierzyczkę, którą trzeba będzie ten zaraz wyczyścić, pakować, bo będzie mnie atakować.
Sobie powolutku, czyściutko czyszczę sobie, żeby nie mieć potem problemów, ale wiecie, tak jak mówię, nic specjalnego tutaj nie robię, czego wy byście nie widzieli. W ogóle fioletowa pieprzniczka. Ciekawe. Co to dupło tak? What the fuck? Co to było? <laughs>
Dobra, to idzie, po co miałbym to robić?
Zrobiłem niestety hałas. Nie trafiłem człowieka w głowę. To jest problem. No ale dobra, zobaczymy przy okazji tą... Zobaczymy przy okazji tą czterofuntówkę, która strzela gazem. Wiecie, nawet jak, jak będzie ten gaz, ktoś będzie chciał strzelić przez ten gaz, to wybuchnie, nie? Ten plus. Jakiś alarm się w ogóle włączył, what the fuck? Dusi tym gazem wszystkich po kolei. Spoko. Ja sam się już zaraz uduszę tym gazem. No i dobra, i teraz... Chyba niestety będę musiał od nowa otwierać ten magazyn. Tia. Smutek, no. Cholera. A Boże. Trzeba będzie się pieprzyć ze wszystkim teraz jeszcze raz. No trudno, dobra. Mniej więcej pamiętam. Już tego wam nie będę pokazywał, bo to nie ma sensu. Szybko sobie to zrobię i zaraz wrócimy. Tutaj był w ogóle... Zapamiętać, że dostęp do zbrojowni zero trzy pięć cztery. Ja wcześniej to zapomniałem w ogóle to sprawdzić, bo to jest to miejsce, gdzie była tylko amunicja w, tą, w tej szafce. Trzeba było baterię wmontować. No dobra, to jeszcze do zbrojowni sobie zajrzymy. What the fuck, jak ja to wcześniej pominąłem? <laughs> Nie wiem czasami, co ja robię. A i tu jest to zbrojenie, bierz czego ci trzeba chyba. Dokładnie. Nie wiedziałem serio, że tam był ten kod. Jakiś strzelak niebieski?
Nie potrzebuję.
I spop.
Nie bądź zachłanny, Colt.
Trochę amunicji w sumie, wieżyczka i tyle. Eee, to nic specjalnego. No ale no mamy kod przynajmniej. Mamy coś, mamy otwartą, otwarte drzwi kolejne. Na zapas. Hm, to tyle. No i nareszcie możemy otworzyć drzwi i zabrać sobie strzelak Verso. Legendarne pistolety. Obrażenia zadawane jednym trybem broni wzmacniania drugi, wzmacniania drugi. Przeładowanie broni resetuje wzmocnienie. A, ciekawe.
Ciekawostka, ciekawostka. Mówię, te pistolety są naprawdę mocne przez to, że dosyć szybko strzelają. Dlatego myślę, że sobie je też zinfuzuję na sam koniec, wiecie? Może się przydać. Dobra, mając teraz to za sobą, nareszcie możemy iść do anteny Egora.
Ten człowiek to uczucia zaprzyjaźniać. Już nie, nie
Nice. I teraz tutaj coś jest, zbadaj.
A, typowy Igor, tak nieśmiały, że aż niewidzialny.
Cholera, i teraz muszę... A, muszę znaleźć ten, ten, tą maszynę do pola siłowego. Problem w tym, że nie wiem, czy tutaj będę mógł wejść do tego budynku. Wiem, że w tym budynku była. Tutaj przez dach też nie wejdę. Albo... Czekajcie, un momento, bo to można chyba zhakować. Znowu wieżyczka. O, jest niwelator polowy, dobra. I teraz jak wejdę tak, odpalę to. Właśnie problem w tym, że ja nie mogę tego... No nie, nie mogę rozłożyć tego z tej strony. Trzeba to rozłożyć ręcznie chyba. Teraz jeszcze raz obejdę sterowanie. No nie mogę tego obejść. Spróbuję poszukać po prostu niwelatora polowego w innych budynkach, może znajdę, bo inaczej nie zrobimy tego. Jeszcze w ogóle jakaś notatka jest. Nieruchomość. Panie S, doszły mi słuchy, że latasz pan ostatnio po całej wyspie, jakbyś pan drogę zgubił. Mogłoby to zabrzmieć trochę lekceważąco, ale tak się składa, że ja także mam w planach gubienie tego i tamtego. Raczej nie chciałbyś pan znać nieprzyjemnych szczegółów, więc powiem tylko, że potrzebuję miejsca, w którym mógłbym ukryć coś, co wymaga ukrycia. Nie wszyscy chcą zostać z nami do wielkiego otwarcia, a ja zamierzam jak najbardziej uszanować to życzenie. Niestety wrzucenie ich do oceanu odpada, bo istnieje ryzyko, że pierwszego dnia fale wrzucą ich na, brze- ich na brzeg i popsują wszystkim widok. Nie znasz pan jakiegoś dyskretnego i wilgotnego miejsca, którego mógłbym użyć? Nie jestem miłośnikiem pieszych wycieczek, więc nie mam pojęcia, czy coś takiego da się znaleźć na tej skale. Pomóż pan koledze, a pogadam z moją najlepszą kumpelą, aby załatwiła panu tę fuzję. Co ją pan tak lubisz? Frank. W ogóle dziwnie brzmi. <laughs> Frank chciał załatwić coś od pani jakiejś koleżanki. O nie. No leżysz. Myślałem, że od razu zginie, ale chyba nie trafiłem w głowę. Andaczki. Dobra. Gdzie ja mogę znaleźć niwelator pola? Bo to jest bardzo ważna kwestia. Ewentualnie, moi drodzy, jakbym gdzieś znalazł budkę z delivery, to też bym mógł to zrobić, bo stamtąd mógłbym przy, przyciągnąć, nie? Problem teraz tylko jest taki, że ja nie wiem, gdzie jest tu budka.
A bez, bez, bez budki to ja nic nie zrobię. <laughs>
O, to było przyjemne.
Odpowiedzcie! Powiedziałam, odpowiedzcie mi. Odbiór.
Fuck, zabiłem za szybko typów i Wenji gada.
G. Evans do sterowni.
Fuck, ja nie wiem, czy mam coś powiedzieć mądrego.
Odpowiecie mi w pięć sekund, to wpakuję was w niekończącą się pętlę tak paskudną.
<laughs>
Błagać, żebym was zabiła.
Powiem, powiem coś mądrego, czy nie?
Halo?
Dobra, nie, nic nie mówcie może. Ja się zdenerwuję zaraz. <laughs> Nie mogę znaleźć niwelatora pola siłowego, po prostu nie mogę. Chyba że pójdę tam jeszcze do laboratorium Wenji. Tam ich chyba nie ma teraz, bo tam nie widziałem w ogóle na tym, na... Na tej mapce, nie? Żeby była Wenji tutaj. No nie mam tego niwelatora pola i mam problem. A chcę to zrobić. <laughs> To w ogóle mam koło zaworu. To koło zaworu się przyda, bo jest jedno miejsce, w którym można to zamontować w sumie. Wcześniej tego nie zauważyłem. Tam właśnie, gdzie teraz za Wenji gadała. Tylko to za chwilę może. Na początku jeszcze przeszukajmy, czy może gdzieś tu nie ma jakiegoś... Tej Wenji, no nie ma. Jestem akurat pewien. A tam jest punkt dostawczy w ogóle, zobaczcie. A, to skoro wiemy, gdzie jest punkt dostawczy, to będzie można się tam przejść, bo tam chyba był niwelator pola. Tak mi się wydaje. Skoczymy sobie tutaj tylko do Wenji, bo tam mogę zamontować zawór. Zobaczymy, co tam się znajduje. O, bo tu można zamontować koło zaworu, patrzcie. Co to jest? Eksperyment z rezyduum? A, i to mogę w sobie tam zanieść chyba. O nie, co? Czemu to się pozamykało jakoś dziwnie? Jak go wyciągnąłem, to się coś pozamykało. What the fuck? I tu pika! To czas się kończy, ja muszę iść szybko. Fuck you! No nie! Dobra, obiegnę z tej strony. Nadzieję, że zdążę.
Co?
W łeb tym eksperymentem ją. Elo. <laughs> Pakujemy tutaj szybko. Kręć, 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 kręć. Wkładamy. Zamykamy. I co teraz? Okej. Jakaś ciekawostka, jakaś znajdźka w ogóle chyba. Doskonały medalion osobisty, czyli doskonały medalion osobisty mogę z tego dostawać. Eee. Spoko, można tworzyć sobie medaliony. Fajne. <laughs> Dobra, idźmy do tego punktu dostawczego. Zobaczmy w ogóle, czy faktycznie mogę zdobyć ten niwelator pola w, w punkcie dostawczym, czy nie. Bo nie pamiętam po prostu, wiecie? Bo tam przeszukiwałem na szybko tylko ten punkt dostawczy, ale nie widziałem. Nie pamiętam, czy był tam punkt. Czy, czy był tam niwelator. Teraz tak, my jesteśmy na kompleksie. Kompleks.
Jest niwelator pola, dobra, fajnie. Kozak. Dziękujemy za zamówienie. A to przyjdzie teraz, czy... O nie, to dopiero chyba na następnej mapie przyjdzie, jak to przyjdzie po raz drugi. Serio? No nie gadajcie mi, że ja nie mogę tego zrobić teraz. Tak, ja nie mogę tego kliknąć, to chyba przychodzi dopiero później. Scam! Po prostu scam! To w takim razie, moi drodzy, zostaje tylko jedna ostatnia możliwość teraz już. Spróbować przejść przez ten laser w, w chacie tego Egora i liczyć na to, że mnie nie zabije. Mam wskrzeszenia, to zawsze mam jakoś tam, wiadomo, jakiś tam punkt wyjścia. Bo jeśli tak można było zrobić na samym początku, to nie wiem, dlaczego tego nie spróbowałem, a dwa... No jeśli się nie da, to jesteśmy w dupie. I trzeba będzie tu już raz przejść. No i dobra, i to co się stanie? Dobra. Rozumiem, czyli mamy po prostu wieżyczki, jest alarm, ale to jeszcze nie ma tragedii. Ja mogę je chyba zhakować. Nie powinno mi to w żaden sposób zaszkodzić. A ten alarm i tak nic nie zrobi, bo to już mobów nie ma dookoła. Wszystkich, wszystkich typeczków powybijałem. Zhakujmy te wieżyczki. No i nice. I tam był niwelator pola chyba, od razu na samym początku. Jest niwelator, dużo w sumie niwelatorów pola. O! <laughs> Udało się. Myk. Pokrętło. O matko, co to ma być? Wyłączyć urządzenie. Eee, wyłączyć urządzenie Egora Sterlinga. Eee, jak to zrobić? I mean... <laughs> Aha, to mogę po prostu... A, już chyba wiem, już chyba wiem. Czekajcie, muszę znaleźć notatki, bo w notatkach bodajże tam było coś właśnie napisane o radialnej fluktuacji, dokładnie. A zero zero dziewięć zero zero dziewięć stop C dwieście trzydzieści dwa dwa A zero siedemdziesiąt trzy A zero siedemdziesiąt trzy E siedemset czternaście F czterysta pięćdziesiąt jeden E siedemset czternaście F czterysta pięćdziesiąt jeden. I tyle? To jest jeszcze jakiś... A, bo to jest I siedemset osiemdziesiąt, to jest I, ja myślałem, że to jest jeden, nieważne. siedemset osiemdziesiąt jeden.
Widzimy się na imprezie, dupku.
Tyle. Okej. Dobra, to mam załatwione. I tyle w sumie tutaj, moi drodzy. W ten sposób y, sprawiamy, że prawdopodobnie właśnie Egor pójdzie na imprezę do Alexisa i tam będzie mógł zabić i Igora, i Alexis, Alexisa. Zdobyłem właśnie też Strelak Verso.
Kilka medalionów. Ale to tyle. Nic ciekawego. Jest kascenka.
Colt jeden, nauka zero.
<laughs>
Widzimy się na imprezie, Igorze.
Okej, moi drodzy, i teraz możemy tak naprawdę pójść znowu do kompleksu, bo na skałę Freestad zabić tutaj dwóch wizjonerów, ale ja będę chciał na początku jeszcze pójść na kompleks. Głównie dlatego, że tutaj mamy, zobaczcie, trop wizjonerów. Czego chce Wenji? Przeszukać kwaterę Wenji. To jest właśnie tylko i wyłącznie o tej porze dnia, tam możemy pójść, dlatego to zrobimy teraz sobie jeszcze. Przy okazji oczywiście zabijemy sobie doktor Wenji, zgarniemy rezyduum, zgarniemy to, co ona tam ma i będziemy potem, wiecie, mieli dodatkowo jeszcze zapas, żeby sobie poinfuzować niektóre rzeczy. Explorer kompleks. Jeszcze raz kompleks lecimy.
Istnieją reguły, Colt. Ludzie czasem je naginają. Bywa też, że je całkowicie łamią.
Bla, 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 bla.
Doktor Wenji poznała reguły, a później
<laughs>
Ona jest genialnym naukowcem.
puściła je w dymy. Ona jest genialnym naukowcem.
Oni chyba zawsze są genialni, dlatego są naukowcami.
No w sumie to prawda, jakby nie patrzeć. No, no nie, to, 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 to prawda, no. Nie bez powodu naukowcy z naukowcami, bo są po prostu genialni. Nie ma co się tutaj oszukiwać. To, jaki oni mają mózg, jest po prostu niesamowite. O, proszę, po, po trafieniu ci celu pociski wybuchają. What the fuck, w ogóle jaki sztucer potężny, rapier. Jesus Christ. To oczywiście wszystkich zabijam, żeby mi tutaj nikt kłopotu później nie robił. Ale zasięg. <laughs> Ona ma sporo klonów. Muszę o tym pamiętać.
Chciałam się upewnić. Brzmi okropnie, a on to świnia. Poza tym byłoby nudno. Nasza praca nad polem dzisiaj znacznie.
Zabijać wszystkich po kolei.
Dobrze, jesteśmy w pełni zgodne.
Więc która chce być pierwsza?
Kurde, tutaj zepsułem teraz. Mogę poczekać. Byłem niecierpliwy. To mnie może zgubić, ale jolo. <laughs> To mawiają.
Prawdziwy potencjał tkwi w zachowaniu wspomnień między kolejnymi iteracjami.
To jest najlepsze w przypadku Wenji, to to, moi drodzy, że ona za każdym razem mnóstwo dropi tych całych medalionów, nie? Naprawdę można sobie na niej tyle rezyduum też zarobić. To jest też fajne, żeby sobie, żeby sobie po prostu pofarmić. I zobaczcie też niebieskie bronie cały czas i tak dalej, i tak dalej. Polecam. I co, teraz tutaj mogę wejść? Chyba tak.
Dokładnie. Jesteśmy w tym całym pomieszczeniu w N G. Notatka. Zapiski ośrodka nad klifem w Abdam. <clears throat> Starszy od instalacji Ejonu o około trzydzieści lat. Jakiś związek z wieżą operacji Horyzont w Abdam? Ściany to co najmniej pół metra betonu wzmocnionego stalą. Ich przebicie wymagałoby zastosowania ładunków o znacznej mocy. Konsultować to z Morse lub z Borowską. Drzwi zabezpieczone blokadą dźwiękową. Polecić innej Wenji, by zajęła się problemem łamania kodów dźwiękowych. Najwyraźniej coś chroni lub coś więzi. To jest właśnie, to są te właśnie drzwi, gdzie jak byliśmy w Abdam, tam była i ta informacja. Co to jest, jakieś karaoke czy co? <laughs> Potrójne stalowe szyny wyraz, wystają na około osiem przecinek sześć metra ze ściany klifu. Instalacje obronne? Blake przeszukuje wojskowe archiwa. Może Colt zna procedury dostępowe? Dostęp przez tunele? Zaprzecza przesłuchać go, jeśli nadarzy się okazja. Brak połączenia ze stacją zasilającą kompleksu. No oczywiście, że nie ma połączenia. Jak to się do cholery otwiera? <laughs>
Operacja Horyzont, co? Chyba znalazłem przynętę.
I to też jest...
Ale jak dostarczyć jej tę cholerną wiadomość?
I to też jest fakt, bo z drugiej strony yy, sporo tych takich drzwi mieliśmy, gdzie była właśnie ta operacja Horyzont, nie?
Nie bądź zachłanny, Colt.
I też do żadnych nie, miałem, nie mieliśmy tak naprawdę dostępu. A tu mam jakąś jeszcze osobliwość.
To jest w nocy. Przebicie zamknie się, czyli że będzie tylko jedna z nas. To jest niebezpieczne. Według naszych obliczeń wszystkie Wenji wrócą do swoich linii czasowych i zostanie jedna. Na pewno żadna z nas nie opuści tego ośrodka. Drugie prawo Evans wariacji. Wiem, napisałam je. My, Wenji, jeśli technologia za tymi drzwiami pomoże nam stworzyć przebicie, trzeba pójść.
Zostaje tylko jedna. Ta, do czegoś dochodzimy.
Znaczy łatwiej wtedy zabić, jak mamy tylko jedną, nie?
Tylko jak sprowadzić tę jedyną Wenji do Abdam? Hmm.
I pytanie wtedy, w którym momencie ona do tego Abdam pójdzie. No jest jeszcze miniką. Tymczasowy czat grupowy popołudnie. Charlie! Chcę poro porobocić. Pożycz Tubita, nie? Słyszałeś moje zaproszenie na dla Wenji? Było idealne, na pewno przyjdzie na moją imprezę. Chcę je nagrać z Tubitem. Puszcza się codziennie w nieskończoność. Słyszałem je, wszyscy słyszeli, było przechujowe. <laughs> To zrób lepsze, pajacu, nie dasz rady. Z edytorem Tubita i nagraniem twojego głosu w dziesięć minut dosłownie każdy zrobiłby lepsze. Myślisz, że dasz radę poprawić perfekcję? To popraw. Popraw, popraw, popraw. Pieprz się maską mordy. No to nie pokazuj się na mojej imprezie, będzie totalnie epicka. <laughs> What the fuck?
Lepsze zaproszenie powinno zadziałać, ale... Czym jest kurwa Tubit? I co jeśli się rozdzielą? Nie ma czasu, by uganiać się za Wenji po całym Blackreef. Więc Wenji chce drzwi, a Alex chce Wenji, a ja chcę balować z obojgiem do upadłego. I Tubit chce mi pomóc oczywiście. Wymieszać ich i BUM! Zabójcza pieczeń!
Okej. Egor Wenji. Wenji, Wenji, co? Dzisiaj jest ta noc. Okej, nawiążę kontakt. Aha, to to słyszeliśmy w sumie. Każdego, kto, kogo nie rozpoznasz, mamy od tego ludzi. Tak, to, to już w sumie widzieliśmy.
Alexis Wenji? Wiem, co cię ucieszy. Wenji jesteś? Wenji, moja impreza będzie bajerancka, aż się zrobisz mokra. Będą wilcze maski dla każdego. Wenki będziesz? No odpisz mi, kurwa mać. Wenji, kocham cię. Nie zmuszę cię do noszenia maski. Chociaż przygotowałem dla ciebie specjalną. Wenji jesteś? Hej, hej, hej Wenji. Lubisz tańczyć? Jestem D M. Został zablokowany przez Charlie'ego. <laughs> Boże, jak ten Alexis się buja w tej Wenji. Julianna i Wenji. Panno Blake, miałem wrażenie, że zgadzamy się co do ośrodka operacji Horyzont w Abdam. Uzyskanie do niego dostępu było moim dzisiejszym priorytetem. Pani interwencja w kompleksie znacznie utrudniła działania naszej bada- naszym badaczom. To nie jest list, Wenji. Nie musisz się silić na taką epistołę. Z pozdrowieniami, doktor Evans. Dobra, uśmiałam się. Dlaczego kazałaś dziś rano zamknięcie stacji zasilania? Naprawdę chcesz, aby dobrał się do niej Colt? Oczywiście, że nie. Nie planowałeś na dzisiejsze popołudnie eksperymentu z przebiciem? Skup się na tym, a ja dopilnuję, aby Colt zginął. Rak, jestem tam od trzydziestu lat. Co za różnica, jeśli poczeka jeszcze jeden dzień. Racja, w takim razie wrócę do tego jutro rano. Oczywiście, jutro. What? Alexis chce zużyć robota Charlie Tubita do stworzenia zaproszenia. Charlie kazał mu się pieprzyć. No jeszcze ta menda przyszła, no come on. No da znowu menda za mokiem, no serio? Wiecie co, sprawdzimy sobie to sztucera, jak się uda. No tam biega na zewnątrz teraz. Wiecie co, ja muszę uciec na razie. Mam pewien okoń. <laughs> No i problem właśnie jest taki, że ta Julianna w ogóle do mnie przyjść nie chce, no. Co za cham najgorszy. Chodź tu. <laughs> No się pali, czy co ona robi w końcu? No jakoś kuca tam co, co chwilę. Leżeć, Julianna. Leżeć mówię, leżeć. No jak ty żyjesz jeszcze? Ty podobno jesteś śmiertelna. Nareszcie, Boże, ile można w nią strzelać? Come on. Ulepszenie amoku, spoko. Ulepszenie przeskoku, ona miała dwie tabliczki teraz w ogóle. Ona chyba coraz mocniejsza się staje za każdym razem.
Prawdziwy potencjał tkwi w zachowaniu wspomnień między kolejnymi iteracjami pętli.
Coś gdzieś tu, kurde, jakaś wręcz jest.
Nie lubię, gdy ktoś mnie zostawia.
Jedna leży znowu. Leżysz. Jest jeszcze gdzieś jeden, zobaczcie, jak się w ogóle skampiła. Leży.
No tu jeszcze mamy jakieś węży. Ich kilka tutaj jest. Jeszcze jedna. I została co ostatnia? I jeszcze trzy chyba są, na dole jeszcze są chyba dwie. Po prostu te takie, wiecie, te promienie takie, które wychodzą z węży, chyba pokazują, gdzie są kolejne. Dobranoc. I tam jest jeszcze jedna, a druga gdzie? Też gdzieś w tą stronę chyba. A tutaj jeszcze była faktycznie.
Zgaduj.
Prawie zepsułem. Znowu. No, jeszcze żyjesz? Leżeć. I w tą maniurę jest ostatnia. To to, co pracowała właśnie przy tym ekstraktorze tego rezyduum całego, nie? Nie w tę stronę, kurde. Drugą. Tą maniurę. No tutaj siedzi. To znaczy nie wiem, czy ona była tu jedna, czy było, chyba było kilka ich.
Już masz tysiące lat. Nie miałam cię zapytać o to samo. Nie. Co? Nie.
Ona coraz twardsza się robi. Co jest? E, gdzie ona uciekła? What the fuck? No nie! Serio? <laughs> Co tu się stało? Tu jest. What? Nie wiem, nie mam, nie mam pojęcia, dlaczego ona tutaj się przeteleportowała, ale dobra, niech będzie. Mniejsza. Możemy w sumie iść, y, zhakować tą antenę i stąd spadać, bo to już wszystko. Teraz znowu Julianna mnie zaatakowała, tylko ona była teraz naprawdę mega silna. Coraz mocniej, mocniejsza się Julianna staje. I pytanie, czy to jest przez to, że ja ją cały czas zabijam, czy dlatego, że progresuję grę i coraz, coraz więcej rzeczy mam ogarniętych. Jezu, no mina cholerna. Fuck you, mino cholerna, no. Najgorzej.
Nie wygrasz.
No i zginąłem.
Zżygam się zaraz. <laughs> Po prostu się zaraz zżygam, naprawdę. A, ran. Biegniemy. Anteny odblokowane, możemy stąd spieprzać w końcu. I tak nic więcej do roboty nie mamy. Poza tym, że wpadam cały czas w miny jakieś. Udało się. Zabójstwo i ucieczka. To właściwie dwóch wizjonerów, bo i Julianna i Ariet ponownie. E, czyli Ariet, Wenji, sorry. Mylą mi się. <laughs> Mamy wzmocniony przeskok, wzmocniony amok ponownie. Już drugi raz właściwie.
Wenji nie chce pójść na przyjęcie. Nie dziwię się. Wybacz, doktorko, mam do przerwania pętlę.
Czego chce Wenji? I zobaczcie, teraz jak pójdziemy tutaj, to nie dość, że ogarniemy sobie e, informacje dotyczącą właśnie Wenji, to jeszcze możemy zabić przy okazji i Egora, i Alexisa na sam koniec. Sporo rzeczy do roboty, jakby nie patrzeć. Ale moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dziękuję serdecznie za oglądanie, piszcie w komentarzach, co chcielibyście jeszcze zobaczyć ewentualnie. A ja się, moi drodzy, z wami żegnam. Na razie, cześć, trzymajcie się.